Czyli są słowa moje tak bardzo niepojęte? Nie widzą, że się zbliża Królestwo Twoje święte.
Czas. Mówi się, że płynie nieubłagalnie. Jesteśmy z nim związani. On jest częścią historii. A czym jest historia? Dla jednych to tylko kolejny nudny przedmiot w szkole. Dla innych to pasja. Niemniej jednak historię tworzymy my wszyscy. I kolejne, następne pokolenia, które po nas przyjdą. To, co przed chwilą wydawało się, że jest przyszłością, teraz to tylko historia. To dzięki niej możemy dowiedzieć się, jak żyły poprzednie pokolenia w różnych rejonach świata. Z historii chrześcijaństwa możemy poczuć choć przez chwilę smak, jak kształtował się Kościół i w jakim kierunku zmierzał. Czy macie ochotę na mały łyk historii? Pozostańcie z nami.
Nie ma gdzie skłonić głowy, lecz to nie skarga, Panie, spraw jeno w bliskim cudzie, iżby mnie zrozumieli ci dobrzy, cisi.
Aby dowiedzieć się, jak wyglądał Kościół chrześcijański pierwszych wieków, należałoby cofnąć się w czasie do okresu działalności pierwszych gmin chrześcijańskich. Dużo informacji możemy znaleźć w Nowym Testamencie. Dzieje apostolskie opisują nam między innymi działalność misyjną apostoła Pawła. Opowiadają, że pierwsi uczniowie mocno trwali przy nauce apostolskiej, chodzili śladami Jezusa. Listy apostolskie były rozsyłane do różnych społeczności gmin chrześcijańskich. Znaleźć tam możemy wiele wskazówek dotyczących zachowania, wzorców moralnych, a także odpowiedź na pierwsze problemy, jakie zdarzały się w pierwszych wspólnotach chrześcijańskich. Również Ewangelie przedstawiają nam działalność Jezusa i apostołów. Także wiele możemy znaleźć na kartach Nowego Testamentu, które pozwalają nam spojrzeć wstecz do początków chrześcijaństwa, gdzie takim doskonałym wzorem do naśladowania był Jezus Chrystus. W drugiej połowie I wieku nastąpiła ekspansja chrześcijaństwa, gdzie początkowo punktem oparcia dla pierwszych chrześcijan były synagogi diaspory żydowskiej. Oczywiście tam, gdzie były przychylne nowym trendom, nowym prądom.
A to jak to? To chrześcijanie spotykali się z Żydami na modlitwach, nabożeństwach. Przecież Żydzi mają całkowicie inną religię. Poza tym Żydzi świętują szabat.
Tak, dzisiaj kościoły chrześcijańskie znacznie różnią się od judaizmu, ale początkowo różnice między pierwszymi gminami chrześcijańskimi a żydowskimi nie były tak duże. Tak samo przykazania, które obowiązywały Żydów, jak i przestrzeganie sabatów, również dotyczyło chrześcijan.
Po zburzeniu Jerozolimy i świątyni jerozolimskiej przez wojska rzymskie drogi chrześcijan i Żydów zaczęły się rozchodzić. Przyczyną takiego stanu rzeczy były też spory dotyczące interpretacji obietnic mesjańskich. Znaczna część Żydów odrzuciła Jezusa jako Zbawiciela, skupiając się przy ścisłej interpretacji prawa mojżeszowego. Żydzi, tak samo jak Jezus i chrześcijanie, przestrzegali prawa mojżeszowego, ale odmienność polegała na ześrodkowaniu przeżycia religijnego wokół historycznej postaci Jezusa Chrystusa i Jego posłannictwa.
Czyli religia żydowska i chrześcijańska nie były tak zróżnicowane jak dzisiaj. Możemy powiedzieć, że chrześcijaństwo powstało w oparciu o religię żydowską.
Tak, po zniszczeniu świątyni Żydzi zaprzestali składania ofiar, a Jezus Chrystus, który został ukrzyżowany i po 3 dniach zmartwychwstał, wziął na siebie ofiarę za nasze grzechy i stał się jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi.
A jak wyglądało życie codzienne chrześcijan? Jak wyglądały ich kościoły i nabożeństwa?
Życie codzienne chrześcijan nieznacznie się różniło od życia codziennego mieszkańców Imperium Rzymskiego. Były to troski o byt doczesny, takie jak utrzymanie rodziny, praca, wychowanie dzieci i tym podobne. Wyjątkiem były okresy, kiedy chrześcijanie byli prześladowani przez władze rzymskie. Czasami te prześladowania miały bardzo krwawy i gwałtowny przebieg, jak na przykład za czasów cesarza Nerona czy cesarza Dioklecjana. Represje te jednak nie miały charakteru ciągłego, czasami obejmowały również wspólnie Żydów i chrześcijan. Do naszych czasów przetrwał odpis listu do Diogneta z pierwszej połowy II wieku. Przeczytam fragment tego listu, jest bardzo ciekawy. List ten opisuje nam, że chrześcijanie nie różnią się od innych ludzi ani krajem, ani językiem, ani nie wiodą życia ukrytego. Są w ciele, lecz nie żyją według ciała. Ojczyzny swe zamieszkują, lecz jako przybysze. Jak pielgrzymi zamieszkują doczesność, oczekując niebieskiej niezniszczalności. Podlegają danym prawom, lecz rodzajem swego życia przewyższają prawa. W życiu religijnym chrześcijanie wzorowali się na organizacji synagog żydowskich. Mieli podzielone między sobą obowiązki. Jedni zajmowali się misją, ewangelizacją, zakładając nowe gminy chrześcijańskie. Inni natomiast dbali o rozwój duchowy i moralny społeczności, do której należeli. Na czele gminy chrześcijańskiej stał prezbiter, co z greckiego oznacza starszy, lub stróż, z greckiego episkopos, czyli biskup. Prezbiterów wybierało zgromadzenie, czyli członkowie Kościoła, członkowie społeczności chrześcijańskiej. Początkowo chrześcijanie nie mieli budynków kościelnych, nie mieli budynków sakralnych ani świątyń. Uważano, że świątynią jest lud Boży, który zbiera się na modlitwę w imię Jezusa. Więc chrześcijanie zbierali się w prywatnych domach lub, jeżeli warunki na to pozwalały, zbierali się na wolnym powietrzu. Utrzymywał się związek z tradycją synagog, gdzie podczas modlitw korzystano z żydowskich formuł modlitewnych, żydowskich psalmów i hymnów.
Nabożeństwa były podzielone na parę części. Były to śpiewy uwielbieniowe, była to liturgia słowa, na której odczytywano fragmenty Słowa Bożego, które były komentowane przez nauczycieli razem wspólnie ze wszystkimi zborownikami. Następnym bardzo ważnym elementem była modlitwa, na której swobodnie wyrażano swoje uczucia i kierowano prośby dziękczynne do Boga poprzez Jezusa Chrystusa. Następnym bardzo, bardzo ważnym, ciekawym elementem była uczta braterska, agapa. Przeważnie po nabożeństwach spotykano się przy wspólnej biesiadzie, spożywano wspólnie posiłek. Następnym bardzo ważnym elementem był chrzest. Każdy nowy członek Kościoła zawierał przymierze z Bogiem poprzez chrzest, czyli całkowite zanurzenie, czy to w rzece, czy w jeziorze, czy w morzu. Chrzest oznaczał obmycie z grzechów. Oczywiście chrzest był poprzedzony odpowiednim przygotowaniem, odpowiednią świadomością osobą, którą przyjmowała chrzest. Wymagał zmiany życia, wymagał odrzucenie tradycji, wymagał odrzucenie pogańskich zwyczajów i grzesznego życia. Jeszcze jednym ciekawym elementem była Pascha, dzisiaj znana pod nazwą Wielkiej Nocy, gdzie dokonywał się obrządek umywania nóg, gdzie poszczególni członkowie społeczności umywali nogi innym członkom w specjalnie przygotowanych misach. Następnie łamano i dzielono się chlebem i winem na pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa.
Więc można zauważyć, że chrześcijaństwo pierwszych wieków znacznie różni się od tego, co widzimy dzisiaj. Na przykład w Kościele Powszechnym nie tylko pod względem liturgii, ale także pod względem teologii. Czy tak?
Tak, należy podkreślić, jakie są zasadnicze różnice. Cechą charakterystyczną Kościoła chrześcijańskiego pierwszych wieków jest brak kultu obrazów, figur świętych, brak pośredników i tym podobne. Chrześcijanie byli dumni, że wyróżniają się tym od narodów pogańskich. Nie znano funkcji kapłana. Uważano, że najwyższym kapłanem, jedynym pośrednikiem między Bogiem i ludźmi jest Jezus Chrystus. Przestrzegano Bożego Dekalogu i zachowywano siódmy dzień tygodnia, szabat.
Jeśli jesteś Synem Bożym, spraw, aby te kamienie stały się chlebem. Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w przepaść, nic ci się nie stanie. Jeśli jesteś Synem Bożym, oddaj mi pokłon.
Oddaj mi pokłon!
Kończąc, Dawid, powiedz mi, dlaczego mamy tak ogromne różnice między Kościołem chrześcijańskim pierwszych wieków, a tym obecnym, współczesnym?
Jest to bardzo obszerny temat, który sięga praktycznie całej historii Kościoła chrześcijańskiego. Już od początku w Kościele pod wpływem różnych czynników zaczęły następować zmiany, które nie były zgodne z Pismem Świętym. Jezus i apostołowie przestrzegali przed fałszywymi nauczycielami, fałszywymi prorokami. Od początku próbowano łączyć chrześcijaństwo z pogaństwem i takim przykładem był pewien człowiek imieniem Mani, który próbował połączyć naukę irańskiej doktryny Awesty, buddyzmu i chrześcijaństwa. Stworzył ogromny kościół, na czele którego stało 12 apostołów. Kościół miał ten ogromny wpływ na obyczaje i kulturę chrześcijan. Podobną także naukę stworzył pewien człowiek imieniem Marcjon. Był to bardzo bogaty człowiek, który był właścicielem floty handlowej i człowiek ten kierowany antypatią do Żydów całkowicie odrzucił nauki starotestamentowe, co oczywiście podważało sens chrześcijańskiego mesjanizmu. W bardzo krótkim czasie jego kościół zyskał dużą popularność, powstało wiele gmin chrześcijańskich. Ale taki największy wpływ na kulturę chrześcijan miały wierzenia mieszkańców Rzymu. Trzeba zapamiętać, zauważyć, że to był pogański Rzym. Bardzo popularne wtedy były uroczystości ku czci boga Mitry, zwanego Słońcem Niezwyciężonym. Spotkania ku jego czci odbywały się w niedzielę, a najważniejsze święto, Dzień Narodzin Boga Słońca, który obchodzony był 25 grudnia, został przemieniony w połowie IV wieku na święto chrześcijańskie Narodzin Jezusa Chrystusa. W 321 roku Konstantyn postanowił ogłosić niedzielę, Dzień Słońca, dniem wolnym od pracy i tak to postanowienie Konstantyna praktycznie obowiązuje do dzisiaj, przez co większość ludzi nie zdaje sobie sprawy. Możemy zauważyć, jak przez lata tradycje i wierzenia pogańskie zostały wchłonięte do chrześcijaństwa za zgodą biskupów i przełożonych Kościoła, którzy kosztem przyjęcia dużej rzeszy ludzi do Kościoła zaniedbali o dostateczny poziom przygotowania osób, które przyjmowały chrześcijaństwo. Dowodem też na te problemy i negatywne zmiany był konflikt pomiędzy samymi biskupami, konflikt o to, czy osoba, która złożyła ofiarę na cześć pogańskiego bożka, może piastować swoje stanowisko. Był to konflikt pomiędzy rygorystami a zwolennikami liberalizmu moralnego. Konflikt ten przerodził się w ogromną kłótnię w kościele, gdzie interweniował sam cesarz Konstantyn, który dbając o jedność chrześcijaństwa zwołał synod, na którym potępiono zwolenników rygorystycznego przestrzegania prawa, skazując ich na wygnanie. Tak więc przez wieki Kościół chrześcijański, zdobywając prestiż i przywileje, powiększając swoje grono wyznawców, przyswajał także sobie tradycje i wierzenia pogańskie, a nawet zmienił przykazania, przykazania Boży Dekalog. Mam tu na myśli przykazania dotyczące kultu obrazów, czci świętych odrzucając całkowicie drugie przykazanie, a nakaz święcenia sabatu zamienił na ogólny nakaz przestrzegania Dnia Świętego. Dzisiaj trudno nam sobie wyobrazić kościoły, kaplice bez krzyży, bez obrazów, bez kultu świętych wizerunków. Takie kościoły istnieją, są to przeważnie małe społeczności, które idąc śladami Jezusa Chrystusa i pierwszych apostołów, pierwszych chrześcijan, idą śladami, które są zawarte w Piśmie Świętym, odrzucając całkowicie tradycje i wierzenia pogańskie.
Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża!